Dzisiaj to ja go zaskoczę. Jadę mu odebrać jedzonko i przywitam go w pokoju hotelowym. Puk, puk i otworzy i będę ja, więc jestem ciekawa, jaka będzie jego reakcja.
A
Gorzej jak będę tą żoną, że przyjeżdża do pokoju, a tutaj cyrk. Prosto ze studia na wystąpienie Karola. Mam dosłownie cztery minuty, żeby zdążyć.
naprawdę to jest spełnienie moich marzeń być tutaj. Dziękuję za te wszystkie lata.
Jest akcja. siódmego października, dziewiętnasta trzydzieści. Dziadkowi Emilowi nie złożyłam życzeń. Dziadziu Emil ma dzisiaj urodziny. To jest priorytet. Vlog zaczeka. Zaraz wam powiem, jaka jest konspiracja, ale piszę do dziadzia życzenia. Dziadziu Emil, mogliście ci, którzy byli już na naszym filmie, zobaczyć. Dziadziu mój, którego bardzo, bardzo kocham i pozdrawiam cię, dziadziu, z tego miejsca, jak to oglądasz, ma właśnie dzisiaj urodziny. W ogóle czajcie, mój tata i jego tata, czyli mój dziadziu, mają urodziny w tym samym czasie, dokładnie siódmego października. To jest w ogóle mega mocne. W ogóle dziadziu mi napisał wiadomość, uwaga. Moi kochani, serdeczne gratulacje za pomysłowość, odwagę, pracowitość i wysiłek finansowy w udanym przeniesieniu na ekran waszego zawodowego i rodzinnego życia. Ja mam wrażenie, że mój dziadek to jest chat G P T, nie? Tylko że on już czatem G P T był przed tym, jak chat G P T istniał i umiał właśnie pisać takie piękne wiadomości. Wyrażam słowa najwyższego uznania i życzę pasma dalszych sukcesów zawodowych, szczęścia i rodzinnego. Niech się spełniają wasze marzenia. P S. Nigdy w życiu nie myślałem, że zobaczę się na ekranie w kinie. Dziękuję. No, czy on nie jest kochany? I to jest przesłodkie, co? No ale dobra, wracamy do konspiracji, ponieważ Karol jest teraz w Warszawie, jest siódmego października, czyli emisja programu Kuby Wojewódzkiego o dwudziestej drugiej czterdzieści. W tym momencie, tak jak wam pokazałam, jest godzina dziewiętnasta trzydzieści, także mam jeszcze trochę czasu, żeby dojechać do Warszawy, żeby zdążyć na to, żeby oglądać razem z Karolem nasz wspólny odcinek u Kuby Wojewódzkiego. Ogólnie miałam dzisiaj zostać, aczkolwiek Maja jest już u dziadków, więc tak naprawdę miałam jutro jechać z samego rana do Warszawy, o szóstej rano. I tak też powiedziałam Karolowi. No i już, wiecie, oddałam Majusię do dziadków, Karol też już pojechał i tak stwierdziłam, kurde, jadę wcześniej do Warszawy, zrobię mu niespodziankę, wyrobiłam się szybciej z pracą, więc jadę dzisiaj i oglądniemy to razem. On się tego w ogóle nie spodziewa, więc mam nadzieję, że się ucieszy i mam na to pewien plan, jako że Karol uwielbia popcorn. Nie wyobrażam sobie filmu ani oglądania serialu bez popcornu, także lecimy zrobić mu niespodziankę. Właśnie dojechałam do Warszawy, jechałam no niecałe trzy godziny. Super, że już otworzyli tą autostradę i prosto z Krakowa cały czas autostradą można dojechać do Warszawy. To właśnie też ułatwia mi, że mogę być częściej tutaj na miejscu i też częściej wybieram po prostu auto. Ale dobra, do rzeczy. Trwa konspiracja z asystentką Karola, ponieważ yy, właśnie on kończy próby do takiego wydarzenia YouTube'owego, na którym ma swoją przemowę jutro. Dlatego on dzisiaj pojechał już do Warszawy. Specjalnie chciałam właśnie jutro być na tym wydarzeniu, więc przyjechałam też i ustawiłam sobie studio muzyczne tak, by było to w ten sam dzień. I słuchajcie, właśnie jadę odebrać mu jedzonko, które miała odebrać asystentka, ale powiedziałam, żeby było tak, żeby ona ogarnęła, że niby jest y, dostawa o dwudziestej drugiej dwadzieścia dostawa, wyobraźcie to sobie, no ale jadę mu odebrać jedzonko i przywitam go w pokoju hotelowym. Puk, puk i otworzy i będę ja, więc jestem ciekawa, jaka będzie jego reakcja. Gorzej jak się nie ucieszy. Gorzej jak będę tą żoną, że przyjeżdża do pokoju, a tutaj cyrk, śpi. W każdym razie jadę do, po jedzonko i po popcorn i potem wspólne oglądanie. Sama jestem ciekawa, co wyjdzie u tego Kuby Wojewódzkiego, jak oni nas tam zmontują, bo my nie dostajemy tego ani do akceptu, ani do wglądu. Co zostanie zmontowane, to zostanie zmontowane.
Najśmieszniejsze jest w tym to, że Karol jest tu, bo Karola asystentka mi wysłała lokalizację, a ja jestem tu. I słuchajcie, zaraz może, że możemy się minąć i cały plan pójdzie się walić, nie? Jest godzina dwudziesta druga, ja właśnie czekam na jedzenie, żeby z tym jedzeniem ruszyć do hotelu, gdzie właśnie zaskoczę Karola. Mam nadzieję, że się wyrobimy. Program Kuby Wojewódzkiego zaczyna się o dwudziestej drugiej czterdzieści. My i tak jesteśmy drugimi osobami na kanapie, więc jeszcze myślę, że jest lekki zapas, ale jestem bardzo ciekawa. Karol mi zrobił kilka takich niespodzianek w życiu i to były zawsze bardzo miłe niespodzianki. Ja chyba go tak nigdy nie zaskoczyłam, żebym mogła do niego tak przyjechać daleko i tak w ogóle nikomu nie mówić, ale to też chyba przez to, że zazwyczaj nie było się z kim tak porozumieć. O nie, on tu jedzie, o nie, on tu jedzie, o nie, on tu jest. Werka, idź, idź. On właśnie tu będzie przejeżdżał. Dobra, jedzie w drugą stronę. Ej, ale ogólnie mało brakło. On zna, on zna moją rejestrację i moje auto na pewno by poznał. Ej, dobra. Odbili w drugą stronę, nie? Dobra, dobra, jest git, jest git. Uratowani. Czekam na to jedzonko i zaraz jadę do hotelu. Jeżeli chodzi o takie niespodzianki, to Karol zrobił mi kilkukrotnie takie niespodzianki, że właśnie mi odwiedził w miejscu i na przykład zrobił konspirację z moją najlepszą przyjaciółką, co zawsze było miłe. Chyba taką najbardziej zapamiętaną przeze mnie akcją był opener, na który powiedział mi, że ma mafię w tym samym czasie, więc nie da rady ze mną lecieć na tego openera, że właśnie wtedy pojechałam z przyjaciółką, a okazało się, że i tak, mimo że miał mafię kolejnego dnia na drugim końcu Polski, to specjalnie ogarnął busa, żeby przyjechać do mnie na dwie godziny tego openera, żebyśmy mogli razem spędzić czas i później pojechał na mafię. To było akurat bardzo, bardzo słodkie, także dzisiaj to ja go zaskoczę, a jesteśmy małżeństwem, więc fajnie sobie robić też takie niespodzianki. Dobra, słuchajcie, dzwonił do mnie właśnie w tym momencie Karol. Stwierdziłam, nie odbieram, bo się spalę. Ja nie umiem kłamać. Wiadomo, mogę coś tam zażartować i tak dalej, ale naprawdę po mnie od razu widać, że ja kłamię. On się nas... O, dzwoni znowu. Mm, no i co ja mam mu powiedzieć? No dobra, odbiorę. Halo?
No hello.
Hello, hello.
Co tam słychać?
A, dobrze. Wiesz, że ja dopiero wyjeżdżam z biura? W tym momencie się spakowałam.
Do domu?
No, masakra.
Co ty dajesz?
No.
Ale to co ty się, na co ty się pakowałaś?
No wiesz, jeszcze na te rzeczy z Vinted, bo jeszcze miałam tyle do wyprzedania tych rzeczy, a nagrywałam jeszcze tą współpracę i tak wiesz, mi się tak wszystko poprzedłużało. Masakra, bo wiesz, teraz z Majusią byliśmy te kilka dni, więc po prostu się teraz musiałam odgruzować.
Aha.
No, a ty jak tam?
Właśnie ten, już szedłem do hotelu teraz już.
Ja przyjadę jutro do ciebie tam na to wystąpienie, bo ja mam studio rano, specjalnie sobie tak ustawiłam. No i, i przyjadę do, tam do ciebie na to wystąpienie i później pójdziemy do tego kina odwiedzić.
O. O, no to super.
Kochanie, kończę, dobra, bo jeszcze Wika mi tutaj pokazuje.
Okej. Ej, czekaj, tylko ci wyślę, tylko ci wyślę, zobacz sobie szybko.
Dobra, to zaraz ci dam znać i ci zadzwonię jeszcze raz, jak tylko dojadę do domu, bo Wika mi pokazuje, że jeszcze zapomniałam czegoś, kurde, z biura. Zaraz odpalę i, i, i ci dam znać, dobra? Dojadę do domku. No, buziaczki, kocham cię.
Pa, pa.
Jezus, ej, to było strasznie stresujące. Ej, na maksa stresujące. Ja się zawsze tak stresuję. No na maksa się stresowałam tym, że co jeżeli on się szczai albo coś powiem, ale chyba dobrze mi szło, nie? Może jednak się okazuje, że ja jednak umiem kłamać. Myślę, że się zupełnie tego nie spodziewa. Bierzemy jedzonko, już właśnie poszła Werka teraz po jedzonko i jedziemy już do hotelu. Update godzinowy, dziesiąta piętnaście. Szybko się uwinęli z tym jedzeniem. W ogóle bardzo lubię curry z kurczakiem i z warzywami z Cud Miód w Warszawie. Jeżeli będziecie, to polecajka. Zawsze jak tutaj jestem obok u fryzjera, to zawsze sobie to jedzonko biorę i wszystkim polecam, bo jest naprawdę bardzo dobre. To nasz zestaw niespodziankowy dla Karola. Uwaga, uwaga. Kubki od Kuby Wojewódzkiego, które dostaliśmy ostatnio. W co będziemy sobie pić. Tu mamy curry z kurczakiem, popcornik, dodatkowo jeszcze. Tutaj mam takie opakowania na popcorn, żeby też przysypać. No i jestem przygotowana. Najlepsza była asystentka Karola, która już powiedziała, że w ogóle się niczego nie spodziewa. Jest już w pokoju i tak naprawdę też czeka na jedzenie, a jedzenie było dogadane tak, że y, obsługa hotelowa miała mu je dostarczyć, a dostarczę mu ja. Karol zawsze jak jest gdzieś poza Krakowem, to zawsze do mnie dzwoni i teraz wyobraźcie sobie, dzwonił do mnie już dwa razy jeszcze podczas tej drogi z jedzenia do hotelu. Więc ja się tak zastanawiam, stwierdziłam, nie odbieram od niego, bo jeszcze się wygadam i już po prostu stanę przed tymi drzwiami i dopiero wtedy. Także lecimy. Czekam jeszcze, aż pan przyniesie wózek na walizki, ale no czas się, czas się ogólnie kurczy, bo do y, emisji Kuby zostało dokładnie trzy minuty, więc może ja już pójdę. O dobra, jedzie. Dobra.
O, co jest?
Hello, niespodzianka!
Hello. A ja do ciebie dzwoniłem właśnie, czy mogę oglądać sam.
No właśnie stwierdziłam, że zrobię ci niespodziankę, żebyśmy mogli oglądać razem.
A w ogóle ja mówię hello po angielsku. <laughs> Nie wiem czemu. Ale wiesz, że ma zaraz jedzonko przyjść, czy to... Czy to...
No i uwaga, przywiozłam ci też jedzonko.
A, a to wiadomo, czemu się spóźniło to jedzonko. <laughs> No widzę, super, ekstra, dziękuję.
Popcornik ci tutaj kupiłam.
Dziękuję bardzo.
I jeszcze znalazłam kubeczki.
Nice, ej, ale fajnie, bo właśnie chciałem oglądać.
Czyli ogólnie miła niespodzianka.
No mega miła, mega fajnie. Ej, ale mega fajnie, kochanie, serio. Ja w ogóle gadałem z, z, z Noelą, moją asystentką. Przed chwilą gadałem do niej i mówię, ej, ja kocham popcorn. W ogóle tak do niej gadałem przed chwilą.
Tak?
No więc to jest ten, jak, jak to tam?
A ja zawitałam, zobacz.
A, a to jedzonko jeszcze. Proszę ją, żeby mi ogarnęła jedzonko. No i ona, ona już pojechała po to jedzonko niby, a wtedy musiałem ją znowu zawołać, bo zapomniałem, że nie mam nikogo do klikania przycisku, żeby mnie wrzucać do zapadni.
Proszę.
No i ona przyjeżdża i wychodzimy z tego, ja mówię, no i co z tym jedzonkiem, pojedziemy tam? Ona mówi, a zadzwoniłem do hotelu i z hotelu pojechali. Ja mówię, co? Mówię do niej, takie są usługi w hotelu? Ona, no jak się ładnie poświeci oczami przez telefon, to można.
O, widzisz?
<laughs> Ja mówię, kurde, no to nieźle ogarnęła.
No.
<laughs> Ej, mega fajnie.
Poświeciła tak, że aż ja przyjechałam.
Dziękuję bardzo, kocham cię. Super, no tak, bo już jest.
Włączamy, włączamy. Dziadziu Emil ma dzisiaj urodziny. Dziadziu Emil siedzi z babcią.
No. Będą oglądać?
Yy, tak, bo ja mu złożyłam życzenia, napisałam S M S ka, potem do niego jeszcze dodzwoniłam z auta i napisał, że przyjechał do babci do Krakowa i oglądają razem.
Tak?
Tak.
O, mega fajnie, dziękuję.
Super, że jesteś, bardzo się cieszę, mega się cieszę.
Właśnie podam, że ty mi zrobiłeś niespodziankę na Openera. No i właśnie się cieszę, bo to w sumie jest taka moja pierwsza niespodzianka, w której do ciebie przyjeżdżam, tak?
Mega fajnie. Ja w ogóle tak patrzę na te, na te kubki, ten popcorn i mówię, co jest grane, gdzie to jedzenie? <laughs> Bo już taki, taki głodny jest.
<laughs> Hello, hello, ty tak hello.
<laughs> Co to w ogóle ma być?
Trochę się stresuję, autentycznie teraz my.
A ja właśnie nie.
Nie?
Nie.
A te kubki, fun fact, Kuba nam dał, jak wychodziliśmy z garderoby od niego, nie?
No.
I Karol mówi tak, no nie, niekoniecznie. Ja mówię, dobra, dawaj, będę mieć pamiątkę.
No, ale fajnie, że wzięłaś.
No. To my w telewizji!
Wow!
Ej, ładnie wyglądamy, co?
Mega ładnie, no. Ej, tu mnie, tu mnie zagiął, mega mnie zagiął.
Ej, ale to było mocne, jak on, jak on to pokazał wtedy, to miałam takie, o kurde, dobra. Ej, zarobiste! Wy oczywiście możecie to oglądać na player kropka p l, a my oglądamy dalej, ale to był fajny, fajny odcinek. I w ogóle cały czas się przyzwyczajałam do tej mojej grzywki, nie?
Mega fajnie.
Teraz ona wygląda, o jak była taka bajka Krecik. I tak, taka fryzurka, nie?
On jest no mocny, no nie ma co gadać, Kuba jest mega śmieszny, on jest mega mocny, ma taki kurde żart.
O, najfajniejsza część to będzie. Ej, my już mieliśmy tak cywilny, potem jeszcze na, w Grecji i tutaj jeszcze show biznesowy u Kuby ślub.
I show biznesowy. Ale jakie zarąbiste to my zrobili.
Zarąbiście to przygotował, ej serio. Mega fajne. Tutaj grały te panie, tutaj była ta kapliczka ala, ej no mega. I tutaj Kuba jeszcze przygotował sobie ten łańcuch, naprawdę to wyglądało wtedy magicznie, co?
No mega ładnie, a to w ogóle był jedyny, jedyny moment, w którym się stresowałem.
Tak?
Bo jakoś mam wrażenie, że straciłem kontrolę trochę nad tym, co się dzieje. Gadaliśmy, to byłem, wiesz, tak mnie wybiło to z tej rozmowy, nie?
No.
Wybiło mnie z takiego myślenia o rozmowie.
A właśnie dla mnie to był moment fajny, bo ja nic nie musiałam myśleć.
Tak?
A akurat to robi się serio, ej, on tak dobiera te słowa.
<laughs>
<laughs> Ej, nie no, zarąbiste to. Ej, faktycznie on robi te łabądki już tam.
Ej, nie, no zarąbiste. I te panie tak ładnie grały.
Tak, tak pięknie.
Mega, ej, super to przygotowali.
Ktoś brał kiedyś ślub w telewizji, oprócz Wiśniewskiego, co całą transmisję robił, ale to, to jest zupełnie coś innego, nie?
No.
Pomyślałbyś kiedyś, że coś takiego będzie miało miejsce?
No nie.
Ja nigdy w życiu. Nigdy nie wiesz, co się wydarzy. Oficjalnie skończył się program. No i co?
Mega fajnie.
Nie no, jest fajnie. Jestem ciekawa, teraz oglądamy jeszcze ten dodatkowy ekstra.
Dajcie znać, co myślicie, jak oglądaliście. Jesteśmy bardzo ciekawi w sumie, co wy myślicie też, jak to oglądaliście po raz pierwszy.
Tak, tak.
Może powiem, jakie ja miałem odczucia, jak byliśmy tam razem. To miałem takie wrażenie, ale super się gadało, że jakby zupełnie nie tak jak na pierwszym wywiadzie, jak byliśmy u Kuby, że mega stres, tylko właśnie tak na luzie. Zrobiliśmy jakieś fajne, śmieszne rzeczy, zdradziliśmy też jakieś mięska troszkę, trochę to jakichś nowych elementów, fajnych aspektów, więc moim zdaniem, kurde, fajnie.
No bo co zdradziliśmy? Zdradziliśmy, że nasze wesele kosztowało prawie dwa miliony.
Ja zdradziłem tam, że z Buddą miałem robić jakąś akcję.
No ta, tak, tak.
Ten ślub też był fajną akcją taką.
Nie no to, że Kuba nam dawał ślub, to zarąbiste.
<laughs> No.
Nie widziałam czegoś takiego wcześniej.
No.
Moim zdaniem dużo było fajnych smaczków. Ciekawy to był odcinek, uważam. I nawet widziałam, że ludzie nas oznaczają, że ten, że fajnie. Fajnie, że takie rzeczy możemy
Fajnie.
No.
Razem, razem robić. I o wiele było fajniej, jak byliśmy razem na tej kanapie, bo jak ja byłam sama, jeszcze ja wtedy byłam w tej ciąży, to mimo, że ja byłam w ciąży i się chciałam nie stresować, to i tak był ten stres.
No nie daj spokój, za pierwszym razem to był taki stres.
Jak jesteś pierwszy raz, nie wiesz, czego się spodziewać i to za każdym razem będzie stres, ale za pierwszym razem to jakby ktoś odłączył zasilanie mo- mojego mózgu, nie? Po prostu mówisz randomowe rzeczy.
No. No tak, no tak. A ja jestem ciekaw, czy ktoś e, napisze taki komentarz, że na przykład, bo ja tu wyjaśnię akcję, o której właśnie gadaliśmy przed chwilą, że ktoś mi napisze, że mega sztywno siedziałem, bo ja przed wejściem gadaliśmy z Werą i ja jakoś zrozumiałem, że Wera mi powiedziała: Karol, tylko nie opieraj się o tą kanapę. A tak, chyba właśnie tak było, chyba właśnie powiedziałeś, nie opieraj się.
Tak, nie opieraj się o kanapę.
Tak, i ja zrozumiałem, tak, a ja zrozumiałem, że mam nie dawać ręki.
O oparcie.
I ja sobie tak wbiłem to do głowy i mówię, dobra, żona mówi mi, żebym się nie opierał, to pewnie ma w tym jakiś ważny cel, to dobrze, to ja nie będę opierał się dla mojej żony, żeby była...
Nie, bo chodziło o to, że jak ty się oprzesz, to... Yy,
No wiem, ale w skrócie ja, ja zrozumiałem, że nie mogę dać ręki po prostu na górę i cały czas siedziałem z tą ręką tak.
to będziesz mnie tak ciągnął do tyłu, bo ty będziesz chciał się, wiesz, blisko siedzieć na kanapie, a ja tak nie będę siedzieć tak bardzo, bo ja tam mam za krótkie nóżki, ja tam się nie zmieszczę.
No wiem.
Poza tym chciałam też korzystnie wyglądać, więc chciałam sobie dać nóżkę na nóżkę. Tam bym nie mogła tak dać, bo tam się siedzi mega głęboko na tej kanapie.
No wiem, no wiem.
Więc bałam się, że ty się tak oprzesz na luzaka, a potem będziesz mnie tak ciągnął do tyłu i ja będę siedzieć tak.
A ja zrozumiałem, nie opieraj ręki. Ja tą rękę cały czas tak trzymałem te ręce.
A chciałam ładnie. Ładnie było tak widać, moim zdaniem dobrze. Ładnie było. Fajnie, ale w ogóle glow up, nie? Jak tak zobaczymy sobie na poprzednie te, to mega glow up.
Mega. No.
Dajcie znać. Niby, że się starzejemy, a to wcale uważam, że wiek nam dodaje niż o, o, odejmuje.
Nie, totalnie. No, totalnie.
A propos wiadomości od dziadzia, słuchajcie, właśnie wysłał mi, że oglądał u Kuby, napisał: oglądaliśmy was u Kuby Wojewódzkiego, super, wybrnęliście w odpowiedziach na kłopotliwe pytania, pozdrawiamy i dobrej nocy, kocham. Patrz, jaki malutki! Ej, on jest jak moja ręka, jak moja dłoń.
Siema, siema. Mar-
Ej, no mega. Boże, jakie to ma
Ma na imię Rihanna.
Rihanna? O, ale jakim jest ziomalem? Rihanna, jesteś ziomaliksem.
Tak, Halloweenowa.
Yeah. O, już się dobiera do jedzenia. Jezus, no przecież ona jest taka malutka. Ej, faktycznie nic nie waży. Riri, jesteś ziomalem.
Całe pięćset gram.
Jak ma na imię?
Riri, Rihanna.
Rihanna.
Pewny głos, pewny głos, żebyś to nie szeptała, tak jakby, tylko wiesz.
Dobra.
Chcę z tobą śpiewać unisono.
Śpiewać unisono, chcę z tobą śpiewać unisono.
Mówisz do... Mówisz, mówisz do tej osoby.
Chcę śpiewać, śpiewać unisono.
Chcę z tobą śpiewać unisono. Rozumiesz?
Właśnie teraz wyłączyliśmy kamerę, bo się stresowałam. Zawsze mam tak, że jak jest kamera, to mnie to trochę paraliżuje i jak wyłącza się ta kamera, to mamy take, yy, take życia, nie? I to jest niesamowite. Ale ogólnie lepiej mi się zawsze śpiewa bez włączonej kamery. Ta kamera taka jest trochę paraliżująca, nie?
No jest, bo to... No to jest taki osobisty moment w studio, jak robisz.
No tak.
Co?
No, no ja, no przecież bez przesady trochę, bo wychodzisz cały czas. Już, już, już byśmy to zrobili, nie?
Przecież ogarnąłem Slowezowi TikToka, ty.
Już byśmy to zrobili z dziesięć razy.
No to ci odliczę pół godziny.
Znaczy patrz, to było to.
To był prank!
To był
Musiałam, musiałam się odwrócić, bo już nie dałam rady.
Jest.
Kamera.
Od, ale, ale odliczę ci pół godziny, ale już
Ale widzicie?
O, to już odliczone
Profesjonalizm.
ale odliczone jest, zostało.
pół godziny, już wynegocjowałam, już wynegocjowane. No dobra, oddaję babaska. Popatrz.
Finito na dzisiaj. Dobra. Prosto ze studia na wystąpienie Karola. Mam dosłownie cztery minuty, żeby zdążyć, bo był bardzo duży problem z miejscem parkingowym blisko tego eventu. No ale dobra, mam nadzieję, że zdążę, także będę mogła zobaczyć również jego, jego przemowę. Zaraz Wiśnia tutaj będzie przemawiał. Trzymam za niego mocno kciuki.
Mamy do czynienia tutaj z panem młodym, który całkiem niedawno miał premierę swojego filmu ze ślubu. Naprawdę, ktoś wpadł na pomysł, żeby film ze ślubu puszczać w kinach. Karol Friz Wiśniewski.
Ja sobie pozwolę tutaj wejść, bo jestem trochę przedstawicielem, takiej bym powiedział, młodej gwardii, jeżeli chodzi o tego YouTube'a. W związku z tym no nie mogło się odbyć bez y, czegoś szalonego. Słuchajcie, jestem y, Friz Karol Wiśniewski, jestem influencerem na YouTubie, działam już szesnaście lat, więc bardzo długo, większość mojego życia tak naprawdę. A moje treści głównie trafiają do Gen Z, ale spokojnie, nawet jak mnie nie znacie, to poznamy się, tylko zróbmy to w sposób YouTube'owy. Będę zadawał wam pytania, będę prosił was o odpowiedzi, więc bardzo proszę też być aktywnym i jeżeli odpowiecie źle, to ja wpadam. Więc trzymam kciuki, żeby jednak te odpowiedzi były dobre. Słuchajcie, Słuchajcie, serio, jest tu prawie czterysta osób i chociaż jedna osoba powiedziała, że B, o jedną za dużo. Dziękuję bardzo całemu zespołowi YouTube, dziękuję z całego serca. To jest spełnienie moich dziecięcych marzeń. O, przepraszam, się wzruszam, ale naprawdę to jest spełnienie moich marzeń być tutaj. Dziękuję za te wszystkie lata.
Ogólnie jesteś zadowolony?
Mega zadowolony właśnie, w ogóle jakby nie spodziewałem się, że się wzruszę na końcu, ale
Ej, no, ale to było takie... Ej, ty się teraz ostatnio jakoś rozklejasz.
takie to właśnie było spełnienie moich y, takich totalnie, totalnie dziecięcych marzeń, no bo jakby to jest w ogóle, wiesz, że na evencie organizowanym przez YouTube'a poprosili mnie, żebym w ogóle, wiesz, opowiadał o YouTuberach i o tym, co robimy i jakby, no też o sobie, ale że w ogóle, no to jest w ogóle jakieś chore, nie?
I o sobie, nie? O, miły.
Wiesz, szesnaście lat temu sobie zaczynałem, no i tak, no mocne to jest, no po prostu dziękuję.
Gratulacje, pięknie wyszło.
Taki dumny w sumie jestem i cieszę się.
Też jestem z ciebie dumna.
Bardzo fajnie, myślę, że wyszło.
Karol robi zdjęcia, a ja tylko wam powiem, że my teraz lecimy szybko do kina. Jesteśmy w Warszawie, więc korzystamy z okazji. Teraz w kinach jest nasz film Friz i Wersow Miłość w czasach online. Idziemy robić niespodziankę dla naszych widzów.
I właśnie taką koncepcję miałem, chciałem, żeby to, ten moje wystąpienie mimo wszystko oddało takiego YouTube'owego ducha, nie?
No i zarobiste w ogóle, wiesz, że były te kulki.
Dlatego ta zapadnia właśnie, no dlatego właśnie ta zapadnia.
Bo ludzie, ludzie jednak kojarzą najbardziej z kulkami, nie?
No tak, to jest takie legendarne wręcz, więc uznałem, że to będzie zarąbiste.
Taką jak pierwszy sezon ekipy.
No bo wiadomo, tutaj speeche były takie trochę bardziej, no o tym, co robimy, że to jest fajne, co robimy, że warto inwestować w nas, twórców, bo tam głównie partnerzy YouTube'a byli i tak dalej, ale jednak przechwycić takiego YouTube'owego ducha bardzo chciałem i myślę, że to się udało. Ekstra.
No i super, gratulacje.
Dziękuję.
Dajcie znać, kto z Was już miał okazję się z nami spotkać właśnie w kinie, na naszym seansie, bo już kilka seansów odwiedziliśmy. Proponujcie w komentarzach pod tym filmem też miejsca, miejscowości, kina, miasta, do których powinniśmy przyjechać, żeby właśnie wpaść i zrobić Wam niespodziankę w Waszych miastach. Także czekam na komentarze na dole. A teraz padło na Warszawę. Jedziemy, jesteśmy w Blue City w Warszawie i tu właśnie będziemy robić niespodziankę podczas seansu Friz i Wersow Miłość w czasach online.
Pierwsze, o co poprosiłem, to ogólnie popcorn, nie? I bardzo mili, bo nam tutaj ogarnęli. I ogólnie jesteśmy fanami popcornu. I ogólnie ja do kina chodzę głównie, żeby zjeść popcorn.
A ja na film, ale przy okazji na popcorn, ale ten jest wyjątkowo dobry.
No.
Raz na przykład jak był Dzień Chłopaka, to specjalnie kupiłam y, Karolowi popcorn z kina, bo Karol mega lubi popcorn, akurat ten z kina. I jeszcze lubisz z Lewiatana.
To było super.
Wszystkie popcorny jakieś takie, co można zrobić w domu, testowo. Nie wiadomo jakie firmy, różne. I Lewiatański najlepszy.
No, ja ogólnie jak, jak jestem na coś zajawiony, to robię zawsze testing tego i zamawiam wszystkie, na przykład wszystkie batony białkowe, wybieram najlepsze i tak zrobiłem właśnie z popcornem, znalazłem najlepszy popcorn z Lewiatana.
No. Popcorn z Lewiatana top. I ten też, nie?
Tamten jest mikrofalowy.
Mamy jeszcze jakieś dziesięć minut do końca poprzedniego seansu, a potem jeszcze czekamy na jeszcze jeden seans i będziemy wchodzić na początek. Także dzisiaj dwa seanse przed nami. Fajnie, że trochę poczekamy, bo akurat zdążymy się jeszcze najeść tym popcornem. Ej, ale to jest fajne, nie? Zaraz będziemy robić ludziom niespodziankę.
No.
Cześć! <laughs>
<laughs>
No dobra.
Jak się podobało?
Bardzo, bardzo.
Kto się wzruszył, ręka do góry? Ło, wszyscy!
Kto wyciągnął swojego chłopaka dzisiaj do kina na siłę? O, no, mam nadzieję, że się nie, nie zanudziliście, że jakoś to przeżyliście. Fajnie was tutaj widzieć jeszcze tak, tak licznie. To jest naprawdę dla nas super, super ek ekscytujące.
Tak jest.
O, Wersow super koszulka, ale miło, nie ale
Powodzenia na dalszej drodze życia.
A dziękujemy pięknie.
dziękujemy bardzo.
Jezu!
Dobra.
Dziękuję wam serdecznie, życzę wam największego szczęścia na świecie.
Proszę bardzo. A dziękujemy pięknie.
Dziękujemy.
Buziaki.
Odbierzecie nas z U W?
Na ile lajków co mamy zrobić?
Z uniwersytetu, tak.
Z Uniwersytetu
Z uniwersytetu.
Ej, to by
Warszawskiego nas
Ale co mamy
było
odbierzecie.
zrobić?
ciekawe, odebrać ich.
Tak.
Odebrać was,
U W.
Tak. Tak.
okej.
Możemy was odebrać na...
Z U W.
Pół miliona.
Tak?
Tak?
Dobra.
Dobra.
No, powodzenia, powodzenia,
Dzięki.
Dziękujemy, wbijemy,
wbijajcie.
Dobra.
obiecujemy.
<laughs>
Tak.
Jesteśmy najwierniejsi fani.
A dziękuję właśnie,
Naprawdę.
No, dziękuję bardzo.
Ślicznie wyglądaliście, naprawdę.
właśnie w sumie. Dzięki.
Dzięki.
Cały czas zachwycałyśmy sukienkami, naprawdę.
No.
A to takie właśnie babskie, ja też mi się tak...
Tak.
<laughs> Ej, mega fajni, mega, mega mili, co?
I w ogóle się wszyscy tak ucieszyli i byli w ogóle przygotowani, nie?
Tak.
Że, dajcie znać, czy wychodzicie na seans i od razu bierzcie karteczkę z nadzieją, że nas spotkacie.
Mega.
Róbcie to oczywiście, bo właśnie może, kto wie, akurat wy będziecie kolejną grupą, do której pojedziemy, do której się wybierzemy. Także pamiętajcie, żeby dawać znać w komentarzach, żebyśmy odwiedzili właśnie to konkretne miasto. Wpiszcie jakie, a może właśnie wy będziecie kolejnym miastem, które odwiedzimy, ale mini.
Mega mili, jak w ogóle zaczęły te dziewczyny krzyczeć gorzko, gorzko, to było zarąbiste.
Mega mili, tacy słodcy. Bo nam w ogóle wszyscy, słuchajcie, składają gratulacje, nie? Bo to jest, wiecie, od razu po seansie to oni są tak na, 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 na...
Tak, to jest takie miłe. Jakby tam byli, czują, nie?
Tak, ale ja zawsze pytam, kto został zmuszony do tego seansu, no bo wiecie, no jednak na romansidła to częściej dziewczyny wyciągają swoich chłopaków, a tutaj o dziwo jednak kilkoro tylko par się podniosło rę- ręce, ale wszyscy...
No, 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 no. Ale też większość było dziewczyn, nie?
Tak, ale dużo dziewczyn, no. Dajcie znać, czy już wyciągnęliście swojego faceta. Warto, dziewczyny, bo tutaj może nakierujecie go na drogę małżeńską, wspólną, <laughs> wspólnego ślubu.
Ale to prawda, w sensie ten film jest, jest taką zachętą dosyć mocną tego, żeby wziąć ślub.
Jest, jest, ale bo ty tam robisz reklamę dla ślubu, nie?
Ja robię reklamę tak naprawdę dzięki temu mojej, mojej przemianie, więc też polecam zabrać swojego faceta, tudzież nawet i dziewczynę, żeby zachęcić może do jakiegoś poważnego kroku.
Nieświadomą. Właśnie bardzo dużo było takich starszych osób i to było super.
Wszyscy, no, wszyscy starsi.
Wszyscy byli powyżej, no myślę powyżej osiemnastki, nie?
No, no.
I, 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 i też fajnie. No i dobra, odwiedziliśmy.
Ej, mega fajnie, bo super jest jak przyjść właśnie na, na seans, gdzie są też no po prostu ludzie, którzy nas lubią i to jest takie super, nie?
Fajne to było.
Że możesz tak pogadać z nimi.
Ej, ale właśnie nasi, nasi widzowie wszyscy mówią, że zarąbiście, że się im ten film podoba, a nasz film ma takie złe recenzje na tym filmie.
No bo to jest challenge, żeby było, że to jest challenge, żeby po prostu była jak najniższa ocena.
Trochę mi jest przykro. Nie, nie, nie. Ja wolałabym, żeby była wyższa ocena, więc jak możecie na to wpłynąć, nasi widzowie oddani, to, to piszcie.
<laughs>
Piszcie szczerze, co uważacie.
Ale ja jestem w ogóle przekonany, że większość tych ocen jest od ludzi, którzy nawet na tym filmie nie byli.
No nieważne, ale jak byliście, to dajcie znać, jak wam się podobał. To by było wszystko w dzisiejszym vlogu. Widzimy się w kolejnym. Do zobaczenia. Buziaki!